Dlaczego w hymnie Polski jest mowa o Włochach i Napoleonie? Zostaw suba i lajka, bo odpowiedź to najpotężniejsza lekcja patriotyzmu, jakiej nie uczą w szkole. Rok 1797. Polski nie ma na mapie. Została wymazana przez trzech zaborców. Naród jest w żałobie, a żołnierze tułają się po Europie. Właśnie wtedy w sercu Włoch powstaje coś, co na zawsze zmieni naszą historię. To nie jest piosenka napisana w Warszawie przy kominku. To krzyk rozpaczy i nadziei legionistów generała Dąbrowskiego, którzy walczyli na obcej ziemi, bo nie mieli własnej. Oni nie śpiewali o tym, co było. Oni śpiewali o tym, co miało się stać. Z ziemi włoskiej do Polski to nie metafora. To był ich dosłowny plan. To obietnica marszu do domu z bronią w ręku przez całą Europę. To przysięga, że wrócą i odbiorą to, co im zabrano. A Napoleon, on nie był naszym przyjacielem. On był jedyną nadzieją na odrodzenie, potęgą, która mogła zmiażdżyć naszych zaborców. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. To nie hołd, to strategia. To wezwanie do walki, do zwycięstwa za wszelką cenę. Nasz hymn to dowód, że naród istnieje, nawet gdy nie ma państwa. To testament woli przetrwania, napisany krwią i tęsknotą tysiące kilometrów od domu. Zostaw suba i lajka.